Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Adrian Trucker Paker. Dzisiaj polecimy z tematem metamorfoza. Chciałem wam przedstawić, jak to u mnie teraz wygląda, a jak wyglądało wcześniej. Na Instagramie, na Facebooku to jeszcze stawiłem, ale na kanale YouTube jeszcze nie, dlatego najpierw intro i lecimy z tematem. Nagrywam film, możesz mi nie przeszkadzać?
To przecież podobno się nie boisz kamery.
No tak, ale ciebie się boję.
Wal się na cycki.
Kto już mnie obserwuje od jakiegoś czasu na Facebooku, na Instagramie czy na YouTube, wie, że jestem aktywnym kierowcą ciężarówki, który przede wszystkim robi formę w trasie, w naczepie, w kabinie, obok kabiny, czy zima, czy lato, nie ma wymówek, zawsze działam. Od czasu do czasu uda mi się też skoczyć na siłownię, ale były takie okresy kilkuletnie, że na siłownię w ogóle nie chodziłem, bo to było mi niepotrzebne. Miałem swój sprzęt, naczepa fit, wtedy jeździłem chłodnią, gdzie miałem też belki na górze, które fajnie wykorzystywałem do treningów, do podciągania, do różnych, do, do wiązania gum, do taśm T R X i naprawdę fajną, z naczepy zrobiłem sobie naprawdę fajną siłownię, no tak to bym pięknie ujął. Ale wiecie co, na początku pośmiejmy się z moich dawniejszych treningów, z tych moich przypinek, albo weselej, co? Dobra, na początek przedstawię Wam najbardziej śmieszne zdjęcie. No, dobra, zróbmy to. Widzicie to zdjęcie? Jak dodałem na grupę kierowców, to większość mówiła, że tu wiecie, że no oczywiście hejtowali mnie w ten sposób, że tutaj kierowca robi kupę w naczepie. No, tak mnie podkreślili. <laughs> No, czyli tak trochę śmiesznie, ale jak zobaczcie, na tym zdjęciu widać, że już coś tam sylwetka była. Ogólnie ćwiczę od piętna-, od szesnastego roku życia, dokładnie od szesnastego roku życia, tak piętnasty, szesnasty rok w tym okresie zacząłem ćwiczyć. Pamiętam, że wagary jak były, no to kuźwa, wszyscy na przykład, no nie wiem, do lasu, wiecie, winiasze, a ja tam z, kil-, z kilkoma kolegami na siłownię i normalnie osiem godzin lekcyjnych, biceps, barki, triceps, tak dalej, całe ciało katowaliśmy przez osiem godzin lekcyjnych, rozumiecie to? Takie wariaty, ale no, młodość ma swoje prawda. Człowiek, człowiek kiedyś myślał, że jak będzie dużo ćwiczył, to będzie dużo, a tak naprawdę przepalaliśmy swoje mięśnie. No i co? Ale wiecie, jakie to kiedyś były siłownie? Piwnica albo komórki, ciężarki z betonu, albo tam z jakie, jakieś żeliwne kółeczka, ławeczka zrobiona ze skrzynek i do przodu <laughs> kilka desek, naprawdę. To dopiero były siłownie, wariaty totalne, wiaderka z piachem i takie to były siłownie, a nie jak teraz, kurde, no nie?
Zacząłem, zrobiłem prawo jazdy jako dziewiętnastolatek, no niespełna dwudziestolatek, zacząłem swoją przygodę z ciężarówkami. Dokładnie miałem, że tu ładnie już powiedzieć, dziewiętnaście lat i siedem miesięcy rozpocząłem swoją karierę truckerską. No i co? Dwa tygodnie pojeździłem, wszystko się wyuczyłem, no ale brakowało mi strasznie treningów. Mówię, nie, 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 nie. Robię formę w trasie, no ale nie oszukujmy się. Pamiętacie, jak się dawniej jeździło, co? I do przodu, za okno i do przodu. No nie będę podkreślał, co? Żeby tam jest kilku lat nie przyczaili. <laughs> Ale tak dawniej się jeździło. Później poszedłem, dostałem się do firmy Raben. Dokładnie jeżdżę u przewoźnika, który wstawił auto do firmy Raben. Jeździłem na nocnym wahadle, Legnica, Wrocław, Lublin. No tam było do przejechania ponad pięćset pięćdziesiąt kilometrów. Jazda nocna plus do dostawy do Biedronek, czy tam jakieś odbiory, na odbiór pojechałem. No, czyli łącznie co noc dybałem prawie, no liczmy pięćset pięćdziesiąt kilometrów w trybie nocnym, no czyli to był tryb nocny. Jak wyjeżdżałem załóżmy o dwudziestej pierwszej czy dwudziestej wyjeżdżałem, tak chodziłem spać o siódmej, ósmej rano, nieraz jak miałem dostawę, no to o dziewiąta rano zaczynałem pauzę. No i teraz słuchajcie, dziewiąta rano zaczynasz pauzę, przyszedł upał, temperatura trzydzieści trzy stopnie na zewnątrz, kabina nieklimatyzowana, ile mamy w kabinie? No czterdzieści pięć, <laughs> dwie trzy godziny snu, ale co najważniejsze, treningu nie odpuszczałem. Nie wiem, teraz po latach twierdzę, że no w takim okresie lepiej ten trening jest odpuścić, gdy człowiek mało ma snu, a do tego jeszcze jest upał i ostro trenuje. Ja potrafiłem mniej spać, a dłużej trenować. Wydaje mi się, że to było troszeczkę głupie z mojej strony, no ale tak psychika działała, że trzeba robić formę w trasie i ją robiłem bez żadnej wymówki. A ten w tym momencie jestem trochę mądrzejszy, lepiej do tego tematu podchodzę, też dbam o regenerację, a kiedyś dla mnie regeneracja była nieistotna, tylko pompa ostra w trasie. <laughs> No, tak to wygląda. Dobrze, jedno zdjęcie wam przedstawiłem. Lećmy, żeby było weselej, z kolejnym zdjęciem, które wam teraz przedstawić. Mam kilka zdjęć. A, tu może zobacz, zobaczcie, jak sylwetka była w naturalny sposób, bez żadnego przypięcia. dwa tysiące jedenasty rok. Nie wiem, czy to jest jeszcze data wydruku, ale to był z jedenastego roku. Coś takiego, jedenasty to był rok. Jak widzicie, sylwetka, sylwetka, widać, że coś tam była, masa zala-, zalany, ale kurde, ważyłem wtedy sto pięć kilo, w tym momencie ważę dziewięćdziesiąt dwa kilo i zobaczcie, jak to jest. Od dwa tysiące ósmego roku non-stopper sobie ćwiczyłem w trasie. Oczywiście pompeczki, hantle, ciężary woziłem, gryfy. Ja potrafię nadwazić, przepraszam, ja potrafiłem nawet wozić ze sobą sto czterdzieści kilo obciążenia. To pamiętam, że schowki te, co są takie przy naczepie boczne, zarywałem je kilka razy. Oczywiście do szefa, do szefa pochowałem wszystko, mówię, nie, to nie, to nie wiem, to pasy, to wszystko, to się pasy nie miałem, no ten, chodzi mi ten lewarki, te sprawy, no, no, no to chyba to, no i dziury, za, za droga, on szef mówi, no, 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 no. Oczywiście nie chwaliłem się, że wożę tyle obciążenia, żeby zaraz nie było, że ja pozrywam te schowki, no nie. <laughs> No, później troszeczkę Tego obciążenia zbiłem, bo zakupiłem sobie taśmy T R X, które naprawdę robią mega robotę w trasie. Jak zrobić plecy, no żeby plecy robić, to trzeba mieć jednak ten tonaż, żeby kurde, wiecie, trochę rozerwać. To sobie taśmy zawieszałem, miałem fajne takie sposoby, drążek, no czyli już po prostu zmieniałem swoją technikę, bardziej sobie ją upraszczałem, ale w tym, w tej technice też progresowałem. No i wracając jeszcze do jedzenia, no kiedyś, kurczę, myślałem, że trzeba dużo jeść, żeby być duży. No i oczywiście szama, szama, złoty młyn, wiecie gdzie jest złoty młyn, no nie? No, to jest złoty młyn, jedzonko ten, co, co to było? Niech sobie przypomnę, bo dawno tam już nie byłem, bo trzymam dietę cały czas. Po Kowalsku, kotlet po Kowalsku to potrafiłem jeść co noc, rozumiecie, to druga w nocy, zajazd na parking, od razu ten z dowodem, trzydzieści procent rabatu, no to już wiecie, kotlet po Kowalsku z frytkami, nie to, że coś zostawiłem, niektórzy zostawiali, a ja wszyściutko, masę trzeba robić, no i co, pff, bęben, do stu pięciu kilo dowaliłem, no tak widać na zdjęciach, no nie, to już byłem kierowcą, sto pięć kilo dowaliłem, mówię, no dobra, no i tak zacząłem jeść, mówię, tak człowiek cały czas ćwiczy, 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 no ale kurde, no jak byłem w podkoszulce, to każdy mówi, o, to jesteś byk, ale to jesteś byk, no nie? Ale sam po sobie czułem, że jestem zalany, a nie wiem, gdzie tam miałem mięśnia. Dlatego teraz polećmy z porównaniem i zobaczcie, jak to u mnie w tym momencie wygląda. Jest jedno zdjęcie z dwa tysiące jedenastego roku, a teraz wam przedstawię zdjęcie, które zrobiłem w domu z dwa tysiące osiemnastego roku. Zobaczcie ten progres, a na tym zdjęciu rok czasu byłem typowo na redukcji, bo wcześniej oczywiście masę non stop budowałem, budowałem, później redukcja roczna i ocencie tą sylwetkę. No i jak teraz widzimy, jest progres, nie ma co mówić, no waga sto ze stu pięciu no spadła troszkę, tak? Podkoszulki musiałem zmienić z X L nawet na L-kę teraz, <laughs> tak bym się śmiał, bo tu, mam, tu na, miałem dwa razy X L. A słuchajcie, a jakbyście zobaczyli mój garnitur od wesela, no to wydaje mi się, żebyśmy we dwóch się zmieścili. <laughs> Rozumiecie, kurde, taki garnitur, mój bęben taki, mówię, w pasie to nie wiem ile miałem, ale masa była, no i czułem się, yy, czułem się duży, myślałem, że jest dobrze, a oczywiście to wszystko to jedzenie. Jedzenie, jedzenie mordeczki jest najważniejsze. I co wam jeszcze tu przedstawię za zdjęcie fajne? No, poczekajcie, co wam jeszcze tu pokazać? No, przedstawię wam kilka zdjęć z tamtego okresu, jak też robiłem bicepsik, widzicie ładnie? Jest biceps? Jest, kurczę, robiło się. O, tu też ćwiczyłem sobie. Nie mam dużo zdjęć, bo kietkę ogólnie jakiś, jakiś mega byłem wypłoszony do robienia zdjęć. Starałem się nie robić, akurat kolega mi porobił. Mamy te zdjęcia, tu zobaczcie, też jest jakoś to wygląda wszystko. Tu mówię, dwa tysiące jedenasty rok, ostro działałem. Pamiętam, że kiedyś, jak właśnie te zdjęcia, to wpadnę na pomysł, otworzę kanał na YouTube, pokażę wszystkim, że ćwiczę, no ale... Kurde, jak ja nad, do zdjęcia się, wiecie, wstydziłem się pokazać, no to gdzie ja kanał na YouTube otwieram, no zresztą w ogóle zobaczcie moje te pierwsze filmiki na Facebooku najlepiej, albo na Instagramie, jak tam, nie, na Facebooku chyba są pierwsze filmiki, jak tam w ogóle mówię do kamery, no to jedno zdanie zajęło mi, nie wiem, kurde, Godzinę? Dwie? Bo wiecie, zanim coś powiedziałem, to kurde, źle, wiesz, kaskasuj, od razu od nowa, wiecie, prosta sylwetka, wyprostowany. Nie było tej naturalności, dlatego teraz ta naturalność i się cieszę, bo mi jest dużo łatwiej, pewnie wy też dużo lepiej to widzicie, jakim jestem człowiekiem, a tak to człowiek taki sztywny, wiecie, chciał wszystko jak najlepiej pokazać, a tak szczerze to gówno dobrze wychodziło. No, dobrze, moi drodzy, przechodźmy jeszcze do dalszego progresu. Zobaczcie, w tym momencie wam przedstawiam zdjęcia dwa tysiące jedenasty kontra dwa tysiące dziewiętnasty rok, czyli z tego roku, jak widzicie. No jak widzicie, moi drodzy, dla chcącego nic trudnego. Przedstawiam wam swoją sylwetkę wcześniej, teraz, cały czas trenuję aktywnie w trasie. W dziewięćdziesięciu procentach mogę wam powiedzieć, że wszystkie treningi, które wykonałem, to typowo będąc w trasie, śpiąc w kabinie i tak dalej, na parkingach, od czasu do czasu tam się zdarzyło pójść na siłownię, przeważnie naczepa to był mój punkt zaczepny, bo ja miałem wtedy nocne, nocną jazdę, zawsze miałem w dzień rozładunki, rozładowałem się od razu po pauzie, a czy w trakcie pauzy, jak się przespałem te pięć sześć godzin, sprzęt do kabiny i dzia do przodu, kurde, z formą, tam nie było wymówek, no. No. A teraz y, zmieniłem pracę na plandekę. A dlaczego zmieniłem pracę na plandekę? Bo jak trenowałem na chłodni, pokazywałem, że ćwiczę, robię formę na chłodni. Oczywiście dużo kierowców co pisało? Cwaniak, bo na chłodni jeździ. Pam! Zmieniłem pracę od pięciu miesięcy, że na plandece, na medze, gdzie mam deski od góry do dołu. Ja mam dwa rozładunki dziennie, załadunek. Prze-, przede wszystkim tam jest boczne, mam boczną robotę, czyli boczną trzeba wszystko zmieniać i dalej trenuję. Mam taki tylko minus, że nie mam swojej naczepy, bo naczepę mam, że przepinam. No, troszeczkę na tym ubolewam. Są plusy i minusy. Jest fajnie, bo jestem załóżmy na oddziale, przepnę naczepy, jadę dalej w Polskę, wtedy mogę więcej kilometrów zrobić, ale no minus jest ten, y, że nie mam właśnie za bardzo gdzie poćwiczyć. Deszcz pada, to tylko mi zostaje w kabinie trening albo przy kabinie, ale jak widzicie, cały czas trenuję, przedstawiam swoje filmy, że na parkingu, na magazynie czy gdzieś, a pod prysznicem robię formę, trenuję cały czas, a wymówki są dla słabych. I zobaczcie, w tym momencie zdjęcia wam przedstawiłem dwa tysiące jedenasty rok, teraz, no oczywiście to wszystko wiąże się z latami, tak? No nie będziemy mieli od razu, słuchaj, jak wejdziesz na bombę, no to w dwa lata zrobisz formę, ale odstawisz środki dopingujące, no i co? Od razu malejesz i automatycznie depresja i problemy zdrowotne ci pozostaną. Wszystko zależy, jak to się zrobi, tak? Dlatego ja w tym momencie ćwiczę naturalnie. Jak będę szedł na zawody kulturystyczne, wtedy możliwe, że się wspomogę środkami dopingującymi. Na tą chwilę tego nie potrzebuję. Widzicie, progres jest dwa tysiące jedenasty, dwa tysiące dziewiętnasty. Z wagi dużo szedłem. Wydaje mi się, że też nie ma tragedii. Oczywiście chciałbym, wiecie, ważyć sto pięć kilo, no nie, i taki być kolos, kurde. No ale Nie ma co narzekać, też nie jest źle. W tym momencie waga około dziesięć jeden, dziewięćdziesiąt dwa kilo. Nie ma co narzekać. Oczywiście podkoszulki, tak jak wam wcześniej wspomniałem, zmalały gabarytowo, wtedy w łapie tutaj, o na przykład tutaj w łapie, ale no to jest masa, widzicie, masa, miałem po czterdzieści siedem, czterdzieści siedem i pół, w tym momencie mam czterdzieści cztery, niecałe czterdzieści cztery, no zredukowało się to wszystko, <laughs> no bo mówię, tak wszystko głowa działa, rozumiecie, to wszystko jest głowa. Od razu wszystko maleje, no i człowiek, kurde, myśli, że jest mały, a ktoś cię widzi, o, ale ty jesteś dojebany, no, a człowiek cały czas myśli, że jest mały, no tak to działa. No dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że udało mi się wam tutaj przytoczyć moją pro-, mój progres. Mam też nadzieję, że udało mi się też również Ciebie i Was wszystkich zmotywować do aktywności w trasie. Zobaczcie, wymówki tylko się w naszych głowach, naprawdę możemy dużo osiągnąć, tylko musimy tego chcieć. Pauza dziewięć godzin i co? Można progresować? Można! Dla chcącego mordeczki nic trudnego. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i pamiętajcie, realizujmy swoje marzenia, dążmy do swoich celów, które wyznaczysz teraz! Tak, właśnie teraz wyznaczysz i działasz! Dzięki wielkie za uwagę. Pozdrawiam Was z domu, bo w kabinie chciałem nagrać ten film, ale czas napięty jak baranie jaja i niestety się nie udało. Trzymajcie się czas, pozdro, cześć, pamiętajcie, wiara, siła, motywacja i do